Siemaneczko, z tej strony Mendi, a w dzisiejszym odcinku jest ze mną i razem z Adixem będziemy sprawdzać sekrety w jailbreaku, pokazywać sobie, kto zna lepszy sekret.
Adixu, witam, witam.
Dobra, wiesz co? Może na początku chodź po helikopter, żeby do każdego sekretu dostawać się szybciej.
Okej.
A wy widzowie, piszcie w komentarzach, który z sekretów znaliście i zostawiacie łapeczki w górę, bo jedna łapeczka w górę to więcej sekretów. Jeżeli chcecie taką serię, gdzie będziemy w różnych grach, nie tylko w jailbreaku, sprawdzać sekrety, jakie są, to piszcie też w komentarzu. I pamiętajcie, zostawiacie łapeczkę w górę. Dobra, ej, może ja zacznę od jednego sekretu, który w sumie jest tu bliziutko.
Dobra.
Nie wiem, czy go znacie, czy nie znają go widzowie, ale jeden sekrecik jest zaraz właśnie tutaj w tej wodzie. Może go bardzo dużo osób znać, ale jak ktoś go nie zna, no to fajnie, że go pozna. Yy, tutaj, patrz. Yy, część osób może go znać, część nie. Jak wlecimy do tej wody, to mamy tu dziurę. Dziurę aż pod mapę. O kurczę. Ła!
Oj, często... Co tu było?
Właśnie nie wiem. Dobra, jak widzicie, mamy dziurę aż pod mapę, więc jeżeli chcecie wykorzystać, to o.
No tylko nie polecam tam w dół lecieć, bo wypadniecie pod mapę i <laughs> no i zginiecie.
<laughs> Dobra. No spadniecie pod mapę, więc moim zdaniem jest to zaplanowane, ponieważ każdy już o tym mówił, <laughs> ale no. Ciekawe. Dobra, teraz yy... i tak, to jest pierwszy sekrecik, jak go znaliście, piszcie w komentarzu i piszcie w ogóle w komentarzu, które sekrety znaliście, które nie. Z numerkami. Yy, dobra, zapraszam cię.
O kurde, czekaj, bo helikopter... Dobra, jestem już.
Teraz ty leć... Dawaj, prowadzisz ty.
A, dobra, jako kierowca, dobra. Yy,
Teraz Adixu pokazuje, czy on ma lepszy sekret od mojego, czy nie ma lepszego sekretu od mojego.
powiem tak, mój sekret, yy, nie wiem, czy w sumie dużo osób o nim wie, ale się o tym niedawno dowiedziałem. Mia- mianowicie tutaj w bazie wojskowej, yy, obok tej skrzynki, tutaj dokładnie obok kaktusa, jest takie, jakaś, nie wiem, nie wiem, co to jest za zwierzę, takie z takim beretem wojskowym?
Dobra. A to jest surykatka.
Jakaś łasica, czy...
To...
A, dobra.
Chyba surykatka, właśnie. Ale tutaj w bazie wojskowej, tutaj na tym kontenerze mamy jakieś takie zwierzątko.
No i ma taki...
Nie wiem, co to jest, wy możecie pisać.
No i taki beret wojskowy.
Pewnie osoby, pewnie niektóre to znały, niektóre nie, ale tutaj, dobra. Mm, wiesz co? No dobra, to jeżeli ty mi pokazujesz taki sekret, to ja mam dla ciebie inny, kolejny. Zobaczymy, może będzie lepszy.
Dobra.
<laughs> Yy, tylko muszę teraz znaleźć. Yy, mniej więcej już wiem, gdzie mniej więcej mam lecieć. To teraz tak, sam się zna... Dobrze, dobrze lecę. Kolejny sekrecior. Nie wiem, czy go znałeś, czy go nie znałeś. Jest tutaj, w tej wodzie.
To się przekonamy za chwilę.
Patrz tutaj.
A, to chyba, yy, chyba wiem, o co chodzi.
Dobra. Wow, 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 wow. Dobra, chodź, patrz. I tu mamy gwiazdkę.
Tylko właśnie nie mogę... O, co jest?
Gdzie ty jesteś?
Ale kurde, powiem ci, nie mogę skakać. <laughs> Mam lekki problem, jakby wiesz, zbugowało mi się skakanie. Ale wiem, o co ci chodzi, bo tam...
To wsiądź do helikoptera.
Czekaj, dobra.
<laughs> I wysiądź.
Dobra.
O, dobra.
I tu, zobacz to.
A, no, no to jest fa-, fajnie to wygląda nawet, no.
I tu... Dobra, ale mm, ciekawe, czy ty masz lepszy sekret do tego. Dawaj, dawaj, siadaj i pokaż mi, czy masz lepszy sekret, czy nie masz lepszego sekretu.
No, tutaj mam...
To jest ta gwiazdeczka. I to jest tutaj przy tym moście, jakbyście chcieli.
Tutaj...
Dobra.
No, kolejny sekret jest, e, przy plaży i, że tak powiem, jest to taki T-Rex, coś w tym, coś w tym stylu. E, tutaj za chwilę dokładnie sobie każdy zobaczy i on jest gdzieś...
Okej, czyli gdzieś...
Bo jest taki strasznie mały, on jest, czekaj, trzeba tak troszkę... Um... O, tutaj jest chyba. To jest on? Tak. On jest strasznie mały, ledwo go widać praktycznie.
Czekaj. Ja go jeszcze nie widzę. A tu jest, zobaczcie.
Tutaj jest, no.
Mamy T-Rexa. Jejku, on jest taki tu malutki.
On jest straszny, no.
Jeżeli ktoś chciał wiedzieć, yy, to jest... Jak jest ta palma, ta palma jest z parasolką, ta palma jest tutaj i jakoś idziecie se tu. W stronę, o, tego zawężenia tutaj traf, drogi.
No ale strasznie mały jest, jest mniejszy niż but, tak naprawdę sobie porównałem, jest mniejszy niż but w Roblox.
Więcej trawki. A no? Nie, no jest takiej wielkości buta, no.
No. No coś w tym stylu.
Ale i mój piesek jest nawet większy od niego.
No tak.
<laughs> Mój piesek jest większy od tego dinozaura, zobaczcie.
I to, no tak solidnie większy.
No, tak w sumie trzy razy <laughs> większy. To nieźle.
No.
Dobra, teraz kurde, dałeś naprawdę niezły sekret. Więc muszę chyba ja zaplanować jeden sekret. Dobra, zobaczymy.
To dawaj.
Jeżeli będzie bardzo dobry bank, to ci pokażę ten sekret, bo ponieważ są sekrety w banku, tylko musi się trafić dobry.
O, o tym nie wiedziałem.
I nie wiem, się, nie wiem, czy się trafi do...
Akurat.
Jeżeli trafi się zły, to znajdę szybko inny sekret. Dobra. A, tylko kartę! Kartę, kartę, kartę.
A, czekaj.
Dobra.
Właśnie może być problem z tym, że wiesz, mi nie działa jakby <laughs> skakanie, nie?
Chodź, chodź.
Dalej.
To, to, to zobacz, do, widzowie zobaczą, dobra?
Dobra.
O nie, jest to bank prezydencki. W banku prezydenckim nie ma sekretu.
O, już mi działa. Tutaj nie ma, dobra.
Tu nie ma sekretu. Jest w innym banku. Niestety bank prezydencki jest bez sekretu, więc możemy się iść po prostu zniszczyć. Tu, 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 tu.
Dobra.
<laughs> Dobra.
O kurde, ale, ale to damage bije.
No, to wie konkretny damage. Dobra. Drodzy widzowie. Yy, no, przez to, że tam nie ma sekretu, to pokazuję wam teraz inny sekrecior. Zapraszam cię pod więzienie. Podjedź.
Jestem, jestem, już czekaj. Znaczy jestem bardziej w, wiesz, jakby w celi obok, w sensie.
Dobra.
Dobra, jestem obok boiska.
Dobra. Jedziemy po Adixa i ja pokażę mu kolejny sekrecior i zobaczymy, czy on pokaże mi jeszcze lepszy sekret. Dobra.
O, mi się wydaje, że mam taki jeden sekret, który naprawdę tutaj może...
No to zobaczymy, zobaczymy.
No...
Jak na razie, no ja bym w banku ci pokazał, to bym ci na pewno pobił z wszystkimi sekretami, bo w banku jest naprawdę konkret sekret.
Zobaczmy, zobacz.
Ale no niestety no, musiałby się zrespić wtedy dobry. Teraz, patrz tu, nie wiem, czy to widziałeś.
O, no tak, to kojarzę.
Gdy podlecisz sobie tutaj, to masz tik-taka. <laughs> Nie, jakiegoś z pszczółkami. Nie wiem, co to jest, ale to tutaj jest.
Właśnie. Jest chyba taki najdziwniejszy, taki totalnie bez sensu sekret.
Halo?
W sensie jakby...
No w ogóle nawet nie wiadomo, o co chodzi. No w ogóle jest...
No właśnie...
Ten w bazie wojskowej też jest zupełnie bez sensu.
Taki losowo.
To to jest w miarę duże.
No tak.
To jest duży sekret.
Jest prawie taki jak ja.
On może nawet na nim te usiąść.
Dobra, bo ty mówiłeś, że masz jeszcze jakiś specjalny sekrecior, tak? Więc no, zobaczymy jak...
E, mam, mam.
Dobra, mówiłeś, że do miasta, tak?
Tak, tak. E, on jest taki troszkę bardziej zaawansowany już, e, i jakby to nie jest, to nie jest taki zwykły sekret typu, że coś jest schowane gdzieś, tylko to już taki, taka bardziej sztuczka, bym powiedział.
Bardziej... Dobra, ale to rozumiem, że to jest sekretna sztuczka. Dobra, to zaraz sprawdzimy.
No, raczej tak.
Dobra, yy, tu cię zostawię i nie wiem, gdzie ty teraz masz...
Dobra, i teraz tak, e, teraz muszę zrespić sobie buggy, więc weź się troszkę odsuń i jak będę miał buggy, e, to wyślę tutaj.
A, dobra. Ja też sobie od razu zrespię Budgie.
O, dobra.
Yy, bierzemy Budgie.
O, dobra, mam już.
Dobra. No, mam.
I teraz tak, e, jak ustawisz się przy tej ścianie idealnie i będziesz klikał bardzo szybko, jakby będziesz trzymał W i bardzo szybko trzymał, e, V, znaczy klikał V, żeby jak wiesz, jakby tak obrócić auto, to polecisz do góry. O, widzisz?
Wow!
No.
Co? Jakie to fajne!
I im szyb-, im szybciej klikasz, tym szybciej, szybciej wyskoczysz jakby, nie?
Ej, dobra, wygrywasz. Jak szybciej klikam W, czy co?
Tylko czasami to nie, e, nie, jak szybciej V trzymasz, znaczy jeszcze klikasz w sensie. O, czekaj. O!
Dobra. Wow, jakie to super jest!
No, też mi się.
Ej, widzowie, ja o tym nie wiedziałem.
No, to jest fajne akurat.
Jeżeli wy o tym wiedzieliście lub nie, ej, to jest kozak. Dobra. Jeżdżenie po ścianie.
No, czasami wychodzi, czasami nie, ale ge-, zawsze jakoś tam, jak troszkę się poświęci czasu, to, to wyjdzie.
Dobra, dobra. Ale już tak, że się odbijam. A co się stanie, jak się tak szybciej... Ło, pana to! Jo, gdzie?
<chuckles> O kurde, co jest?
<laughs> Jakie bansy! On tak wygląda jakby, wiesz, auta, wskaczujemy.
No ta.
Dobra, i teraz tak. Dobra, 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 dobra. Jejku, takie klikanie szybkie W. O, dobra, e, da radę, widzowie, napiszcie czy...
O, znowu.
Ło, pana to!
O, też ci się udało. <chuckles>
Też mi się udało. Ło, dobra, widzowie, za to chyba tu musicie zostawić lajkacza. Taki sekrecior, jeżdżenie po budynku.
Dokładnie.
Kto by się spodziewał, że taki sekret nam to pokaże Adixu, jeżdżenie po budynku. To niezły sekret. Ej, to nie, to jest naprawdę super.
No, to jest...
O nie, spadłem. A z drugiej strony też tak można?
Właśnie powiem ci, że nie testowałem, czy to działa z dwóch stron, a też działa?
Można. Można, można, no. Więc widzowie, ja już chyba czuję, co wy będziecie... Ło! Idealnie. E, da radę się normalnie dostać na górę. Z dwóch stron.
No.
Byłem na górze, tylko spadłem, bo... O, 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 o!
Oj, znowu.
Klikacie V dobrze i jesteście u góry. O nie, jest... Dobra, drodzy widzowie. Yy, o, nie, co ty bokiem?
O kurde, co jest?
Co ty zrobiłeś?
Nie wiem właśnie.
Dobra, nie, tu się źle dzieje. Yy, uciekam stąd natychmiast. Pamiętajcie, jak ktoś bardziej jest jeden z szybszych pojazdów w ogóle w tym.
W jailbreaku, więc no. Hmm. Więc naprawdę, to jest nie to, że to szybki, w ogóle on też bardzo szybko tyłem jeździ, chyba nawet szybciej niż przodem.
No tak, tak. Ale no sterowanie tego auta taki, tak no, każdy jak to mi się jeździ.
No, zobaczcie tą prędkość. <laughs> Jest naprawdę fajna prędkość, więc drodzy widzowie, ja wam dziękuję, ze mną była Dixu. Jeżeli chcecie sekrety z innych gier, na przykład Adopt Me, Bloxburg lub inne gierki, yy, zostawcie tutaj subskrypcję, lajkacza i dzwoneczka i będą jeszcze inne gierki. Na razie, trzymajcie się do kolejnego odcinka. Wow.
Siema!